Robert Karaś, polski triatlonista i ukochany Agnieszki Włodarczyk, po raz kolejny chce udowodnić, że nie ma dla niego dystansów niemożliwych do pokonania. Sportowiec startuje w dziesięciokrotnym Ironmanie i właśnie okazało się, że nie zmęczenie, a osy stają mu na przeszkodzie. Robert Karaś wielokrotnie zaskoczył już swoimi triatlonowymi rekordami. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku został mistrzem i rekordzistą świata w ultratriatlonie na dystansie pięciokrotnego Ironmana. Wynik swojego poprzednika udało mu się pobić aż o cztery godziny i czterdzieści jeden minut. Tym razem ukochany Włodarczyk próbuje swoich sił w dziesięciokrotnym Ironmanie. Polak miał do przepłynięcia trzydziestu ośmiu kilometrów, następnie czekało na niego do przejechania na rowerze tysiąc osiemset kilometrów, a na koniec będzie musiał zmierzyć się jeszcze z czterysta dwadzieścia dwa kilometrami biegu. Trudno nawet wyobrazić sobie te odległości, a Karaś ma już za sobą pływanie i połowę jazdy na rowerze. Wspomniany dystans musi pokonać w ciągu trzystu czterdziestu pięciu godzin. Robertowi udało się przepłynąć trzydzieści osiem kilometrów w niecałe dziesięć godzin, a dopingująca ukochanego Agnieszka Włodarczyk niedawno poinformowała, że połowa dystansu rowerowego już za Robertem. O dokonaniach Polaka na bieżąco informuje również jego team na Instagramie. Nieoficjalną rzeczniczką Roberta Karasia została również Małgorzata Rozenek, która na bieżąco relacjonuje podboje sportowca w dziesięciokrotnym Ironmanie. Perfekcyjna skrupulatnie odnotowuje sukcesy Polaka i opowiada o nich na Instastory. Aktywnie udziela się również pod postami teamu triatlonisty, okazuje się jednak, że zmęczenie to nie jedyny problem sportowca. Na swojej drodze napotkał bowiem pewne niedogodności. W morderczym wyścigu prawdziwym przeciwnikiem okazały się owady.
Robert nie tylko musi walczyć z innymi rywalami, ale i z osami, które użądliły Karasia. Osy okazują się największym przeciwnikiem Roberta. Ukąszony już siedem razy ciągle wraca niestrudzenie na trasę. Ciało reaguje opuchlizną, ale jego mental pozostaje silny. Uspokoił fanów Karasia team triatlonisty. Wyrazów uznania nie szczędziła Małgorzata Rozenek, a Robert Karaś ciągle jedzie. Je Aniutki, napisała na stories.